Jesteśmy na stoisku Campi-Van, gdzie znalazłem bardzo ciekawe okna Campi View. Okna, które wyglądają na okna premium. Z nami Krzysztof, który nam za chwilę o tych oknach opowie. Zapraszamy na materiał. Krzysztofie, macie bardzo ciekawe okna. Wyglądają na okna premium. Powiedz nam więcej o tych oknach, bo są takie, no, interesujące.
Tak, no wyglądają na premium, bo chyba są premium, tak? <laughs> Jakość wykonania jest naprawdę bardzo wysoka w tym produkcie. Konstrukcja jest przemyślana, okno jest płaskie z zewnątrz, ono wystaje tylko 8 mm poza obrys samochodu, szyba chowa się w ramie. Oczywiście szyba jest podwójna, ale jest to wszystko tak rozwiązane, że ta druga jest atermiczne.
Czyli jest atermiczna. Jest atermiczna, ok, chroni nas przed zimnym, ciepłem, w zależności od pory roku, okej.
Dokładnie, dokładnie. Ta druga szyba po prostu jest podklejona od spodu, więc ona się chowa w ramę przy zamykaniu okna i jej nie widać. Okno czarne tak ładnie się prezentuje. Jest bardzo proste w montażu, ponieważ mamy ramkę pomocniczą, która jest skręcana od spodu. Naprawdę każdy sobie z tym może poradzić. Do tego okno po obwodzie ma uszczelkę. Jeżeli mamy w miarę prostą ścianę, tak naprawdę nie wymaga dodatkowego uszczelnienia. Na samochodzie, który jest za nami, jest to zamontowane na samej uszczelce.
Okej.
No w campervanie, gdzie jest tam jakiś łuk, wtedy no, można troszeczkę tego butylu nałożyć, ale nakładasz go od tyłu, on nie wychodzi, nie widać go, można to zrobić bez problemów, bez uszczelniacza.
Czy na jakiejś integrze, na kontenerze to nie jest problem. No to jest bardzo dobra wiadomość.
Dokładnie.
Bo potem demontaż tego też jest o wiele prostszy, bo nie trzeba nic wycinać.
Tak, tak. Oczywiście, oczywiście łatwo też poprawić, tak? No jeżeli ktoś to robi pierwszy raz, często się zdarza błąd, można go skorygować bez szkód.
Tak.
Jeżeli chodzi o ramki wewnętrzne, no tutaj mamy bardzo ciekawą i unikalną cechę w naszym okienku, mianowicie mamy plisy atermiczne, to jest plisa w kształcie plastra miodu z aluminium w środku. Ona bardzo dobrze działa termicznie, działa też fajnie akustycznie. Do tego bardzo ładnie wygląda. Jest ona spinana magnesem z moskitierą, która jest z kolei na rolce, więc moskitiera zasunięta na oknie praktycznie jest niewidoczna. To jest też fajne.
Okej, dobra.
No i do tego ramka nie ma widocznych krętów, ona jest wciskana po montażu, po prostu ją wciskasz i nie widać żadnych łebków, żadnych dziur.
Super.
Wygląda to naprawdę fajnie.
No tak, no to masz rację, bo jak chodziłem, począwszy od Dometica, którego sam używam, S4 i S5 i S7 bodajże mam, no to te takie zaślepki są trudne do założenia i są widoczne.
Dokładnie.
Jak u innych dystrybutorów czy producentów okien też takie rzeczy widziałem. Ale coś innego mnie jeszcze zainteresowało. To okno nie jest takie czarne, ono jest takie troszkę dymione, nie jest też takie bardzo przeźroczyste.
Tak.
O co tutaj chodzi?
Wiesz, okna ciemne wpuszczają mało światła, no jednak w campervanach zawsze jest problem z doświetleniem wnętrza.
Tak.
Przez te okna wpada całkiem dużo światła, jest naprawdę fajnie, a z kolei jeżeli masz zgaszone światło w busie, i tak nie widać, co się dzieje w środku. Więc to jest takie optimum pomiędzy, powiedzmy, dostępnością światła, a zachowaniem prywatności w samochodzie.
No tak. Okej. To jeszcze mam pytanie Byłem na kilku innych stoiskach, ale też kilka osób mówiło mi, że wasze okna nie są premium, bo nie macie gazowych teleskopów. Tylko że macie takie, które trzeba klik, klik, klik. O co tutaj chodzi? Jaka jest koncepcja? Bo mówiłeś mi w kuluarach, że specjalnie zamówiliście nie gazowe, tylko właśnie takie zamykane na zacisk.
Tak, dwa powody. Pierwszy, można ją bezstopniowo ustawić w dowolnej pozycji, co no, czasami jest przydatne, tak, zwłaszcza jak już stoimy ciasno. Druga rzecz, jeżeli zablokujesz takie okno, wiatr ci go nie porwie, czyli nagły podmuch wiatru, nie wiem, mijający cię tir czy zmienna pogoda nie powoduje, że to okno zostanie poderwane do góry i gdzieś uszkodzone. Dlatego no, my jesteśmy zwolennikami takich rozwiązań. W zasadzie można to zrobić bardzo szybko, przy odrobinie wprawy zablokować i jesteśmy pewni, że z tym oknem się nic nie stanie.
Co byś jeszcze mógł powiedzieć takiego, co ma przekonać i co przekona osobę, która się zastanawia nad waszymi oknami, które rzeczywiście są inne niż wszystkie, a tymi innymi wszystkimi?
Myślę, że przede wszystkim jakość wykonania, ładny design i fakt, że te okna są sprawdzone. My z nimi podróżowaliśmy ponad 5 lat, w tej chwili już mamy je w drugim kamperze i naprawdę one przetrwały próbę czasu, tak? Wszystkie rozwiązania, które w nich są zastosowane, działają. Okno po 5 latach wygląda tak jak nowe. No może pomijając rysy, których się nabawiliśmy, ale to też łatwo można spolerować, także sprzęt naprawdę atrakcyjny wizualnie, bardzo dobry jakościowo, wytrzymujący próbę czasu.
Bardzo ciekawa rozmowa. Dowiedziałem się kilku ciekawych rzeczy, nowych rzeczy. A co jeszcze w waszym sklepie oferujecie? Co można? Tutaj macie link, żeby wejść i sobie coś kupić u was, ale właśnie co sobie mogę u was kupić oprócz tych ładnych okien?
Kilka innych elementów do zabudowy kampera. Firma w zasadzie powstała z naszych potrzeb, tak? Zabudowaliśmy kolejnego vana, pościągaliśmy sobie kilka rozwiązań typu okna boczne, okna dachowe, markizy, trochę elementów do instalacji elektrycznej, między innymi też przetwornicę od tego sezonu. To są rzeczy, które nam były potrzebne do budowy, do realizacji naszych projektów. W tej chwili po prostu udostępniamy je pozostałym klientom. Wiemy, że to działa, potrafimy z tego korzystać, potrafimy merytorycznie wesprzeć klienta, dobrać mu to, co potrzebuje.
Okej, czyli co? W opisie filmu jest numer telefonu, jest adres strony, są namiary.
Zapraszamy.
Zapraszamy do kontaktu. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego w rozwoju biznesu i dalszych udanych planów produktowych.
Dziękuję bardzo.